Jestem Kazimierz, dzień dobry. Znajdujemy się na pikniku naukowym w Warszawie. Tu spotkaliśmy pana Janusza.
Witam serdecznie, Janusz Nicewicz.
Niech pan powie parę, parę słów informacji.
Mamy tutaj stanowisko obserwacyjne Słońca, teleskop wyposażony w filtr mylarowy do bezpiecznej obserwacji fotosfery, czyli powierzchni słonecznej. E, dzisiaj niestety widać tylko trzy plamki na Słońcu, więc jest to mało, ale za to w kolejnym teleskopie wyposażonym w filtr H-alfa widzimy już pierwszą z warstw atmosfery słonecznej, e, czyli chromosferę, i tam już widać piękne protuberancje. E, dzisiaj akurat Słońce się postarało. Natomiast jeszcze mamy żywy zegar słoneczny i każdy może sprawdzić, która jest godzina czasu prawdziwego słonecznego tutaj na pikniku w Warszawie. Natomiast w namiocie zapraszam do doświadczeń. Czarna dziura, model czarnej dziury, wyznaczanie także prędkości światła przy pomocy kuchenki mikrofalowej i wafli, a także budowanie zegarów z piasku, czyli zegarów takich klepsydr można sobie samemu zrobić.
I to jest...
Także zapraszam do naszego stoiska. Dzisiaj jesteśmy tutaj do godziny osiem, do godziny dwudziestej, więc zapraszam.
Także panie Januszu, to jest w ramach waszej wystawy.
W ramach naszej wystawy, tak.
To która jest, który wasz pa, pawilon?
Ten tutaj zaraz pierwszy pawilon.
Jak, i który ma numer?
siedemdziesiąt cztery, A siedemdziesiąt cztery to jesteśmy my, Młodzieżowe Obserwatorium Astronomiczne z Niepołomic.
Świetnie. I to jest wasz teleskop.
To jest nasz teleskop, tamte, tamte też jest nasz.
I tamten drugi.
Ja muszę tam podejść do zegara jeszcze.
Okej. Jeszcze o tym zegarze niech pan...
Trzeba sobie stanąć dokładnie na tych łapkach.
O tym zegarze niech pan coś bliżej powie.
To stań sobie.
E, Angelika, wyjdź.
Teraz tak, środek twojego cienia powinien wyznaczyć aktualny czas prawdziwy słoneczny. Trzeba odczytać, która jest godzina na tym zegarku. Z dokładnością powiedzmy do piętnastu minut da się tutaj wyznaczyć. W tej chwili ten zegar pokazuje jedenasta czterdzieści pięć czasu prawdziwego słonecznego, mniej więcej. No to teraz, która jest godzina? Kto ma zegarek blisko? Tak. jedenasta czterdzieści siedem, tak?
jedenasta pięćdziesiąt, tak.
Czyli idealnie trafiliśmy akurat, e, która jest godzina. Udało się to ustalić przy pomocy tego zegara. Takie modele można sobie ściągnąć z internetu, dobrać do e, własnej szerokości geograficznej, bo to też od tego będzie zależało, jaka jest szerokość geograficzna miejsca obserwacji i można sobie wydrukować, może nie aż w tak dużym formacie, ale w mniejszym jak najbardziej.
Angelika, powiedz, czy było przyjemnie.
Zresztą mamy też jeszcze jeden mniejszy zegar słoneczny i tam można wyznaczyć z większą dokładnością. E, o, uciekły komuś balony, <laughs> czyli standard. Zapraszam też, zobaczcie sobie słońce przy pomocy filtru H-alfa.
E, pan Janusz mówił właśnie, że tam słabo widać słońce, ale tutaj nad, za pomocą tego teleskopu pięknie widać protuberancję na, na słońcu.
Widać chromosferę.
Widziałeś kiedyś e, protuberancję na słońcu?
Widziałaś czy nie?
No, to. Bo Adam widział, bo Adam był na zjeździe, to widział już protuberancję. No to jest coś pięknego.
My jesteśmy.
Tylko że zdaje się, że musimy się ustawić do kolejki tam.
Tam jest z tamtej strony.
Mhm. No to
No.
także spora kolejeczka.
O, tu jest to stoisko A siedemdziesiąt cztery, Młodzieżowe Obserwatorium Astronomiczne imienia Kordylewskiego w Niepołomicach. Tu obok jest Koło Naukowe Robotyków Konar, Politechnika Wrocławska, Studenckie Koło Astronautyczne, Klub Astronomiczny Almukantarat. Później obejrzymy sobie.
Tak, to teraz idziemy do Wilanda i ja
Tak. E, czyli później przyjdziemy obejrzeć słońce. Dobra, dobra.